Hej, hej, witajcie w kolejnym odcinku RiverBlossomHills. A dzisiaj gramy rodziną Greenman. To już jest druga tura, a tak naprawdę zaczynamy drugą turę. Więc czas leci. Dzisiaj, z tego co wiem, to właśnie Stokrotka będzie miała urodziny, bo postarzam dzień wcześniej. Nie robię tylko tego, w sensie nie postarzam dzień wcześniej, tylko w przypadku, gdy Sim postarza się do staruszka. W międzyczasie stwierdziłam parę rzeczy. Po pierwsze, chcę usunąć im komputer, bo stwierdzam, że to nie pasuje do nich. A po drugie, mogę usunąć mebelki dziecka, ponieważ po pierwsze trzeba zapłacić rachunki, a po drugie chciałabym dokupić drzewek, aby Gabe mógł stać się z tą simoroślą. Chciałabym najpierw, żebyś zapłacił rachunki. Dobra, stać nas. Gabe'ie, daj to wszystko do kompostu. Korzystając właśnie z tego, że Gabe ma wolne, chciałabym, żeby to on się tym wszystkim pozajmował. Z tego co widziałam, te drzewka, o te, kosztuje po 1200 simoleonów. Także może być ciężko. Co mała? Mama cię wykąpie. O, mam małego pomocnika w ogrodzie, a tak naprawdę Jason ma. Nie wiem, czy przez przypadek nie mówiłam na niego Gabe, ale to tylko dlatego, że Gabe to jego brat. I mogło mi się coś pomylić, ale to jest Jason, żeby nie było. Ten kotek nam tu lata. Cześć, kotku. Oj, jaka burza. Dziewczyny będą się tu bawić. O, obydwie się bawią. Ona chce być w oceanografii. Zatrzymam jej to, bo możliwe, że po prostu po tym, jak Daisy urośnie, to będzie. A nie sprawdzimy teraz, czy jest ta kariera, bo kazałam mu skompostować gazetę. I sprzedałam komputer, także no. Pomyślałam sobie, że Jason mógłby zaprosić swojego brata Gabe'a z córką, bo myślę, że Patrycja jeszcze nie przyjdzie, bo nie mają jakiejś dobrej relacji, a nie mieszka jeszcze z Gabe'em. Aha, Gabe pracuje do trzeciej, no tak, no to nie zaprosimy Gabe'a. Plan był dobry, ale nie wypaliło. O, jeszcze w sumie to można usunąć, bo to nie jest potrzebne. Wreszcie przestało padać, więc Daisy idzie się troszkę pobawić na słoneczku, póki jeszcze może. I tutaj wyślę też Rose, która troszkę jeszcze poogarnia te roślinki. Bo Gabe to zrobił wcześniej, ale niektóre tutaj od nowa po prostu zarastają. Czy ty zdobyłeś punkt? Tak, a to możesz iść od razu. Nie będę robić imprezy urodzinowej, bo nie wiem, czy Simorość może mieć taką imprezę. Ale zaprosimy właśnie Gabe'a i zaprosimy Julkę. Róża, możesz sobie, wiesz co, iść troszkę do basenu. Popływaj sobie, to i woda, i słońce ci się podniesie. Jest godzina 5, więc zapraszamy Gabe'a razem z Julką.
Niech przychodzą, bo nasza Daisy będzie dorastać. Ja mniej więcej wiem, jak ona wygląda, ale na pewno przeprowadzimy jej mały makeover, żeby nie była aż tak podobna do swojej mamy. Może przygotuj tutaj, podaj coś. Sałatkę podaj. No, bo goście już idą. Róża, nie graj na fortepianie. Witaj Julkę, Gabe'a. Mamy już powiadomienie, że Daisy ma jutro urodziny. Został jeden dzień, ale ją będziemy postarzać. Chodź. Podejdź sobie tutaj. Tutaj już się zajadają sałateczką. Tutaj Róża próbuje rozmawiać z Julką, ale wiadomo, jak to jest z nastolatkami, ciężko się dogadać. No, pobawiła się z nami. Chodź, chodź tu i będziemy dorastać. Czekamy na wszystkich, aż przyjdą. I nasza Daisy urosła. I sprawdziłam jej wcześniej osobowość i chciałabym, żeby była przyjemnościowa. Tu bym chciała tak. No te czapki to raczej nie, może po prostu jakaś umiejętność. Ostatecznie tak się prezentuje wybór aspiracji Daisy i jej preferencji względem innych simów. Pokaż nam się Daisy, jak przechyliła głowę. Jak widać, mam pobrane takie stroje dla simorośli w różnych kolorach, różnych tutaj takich formach. Tutaj jeszcze jakaś taka sukienka. Takie. I mam chyba z tego, co pamiętam, albo spódniczki. Tak, spódniczki mam też takie. Wybrałam taki strój codzienny dla Daisy. Jeżeli chodzi o wygląd tutaj Daisy, nie, zostawię jej brwi, tylko może takie delikatniejsze któreś. Zostawię jej te brwi i dodam tutaj może jakieś rzęski, żeby jej bardziej te oczy, o właśnie tak podbić. Jakiś może delikatny makijaż. O. Zobaczmy, co mam na usta, żeby jej dać.
Myślę, że koloru raczej nie będę żadnego jej dawać. Tylko zostawmy przy tych naturalnych. Dobra. Tak prezentuje się Daisy. Stwierdziłam, że ubiorę ją na biało, bo stokrotki mi takie... Stokrotki są białe, tak? Dlatego chciałam ją trochę odróżnić od swojej mamy, która stoi obok. I jest taka właśnie w jasnych kolorach. Stokrotka tu rozmawia jeszcze swoim wujkiem, ale myślę, że wszystkich pożegnamy. Że tu trochę posprząta, to położy. I czym będziemy się nią zajmować? Ona chce tu kreatywność rozwijać, no to możesz sobie na spokojnie pograć. Jason, napraw to. Myślę, że Daisy pójdzie do pracy, no bo ona jest przyjemnościowym simem, ale może tam coś porobić. Jeszcze zobaczymy co. Może, zobaczymy. Możesz dać buziaka żonie, ale masz to też naprawić. Halo. Muzykalna ta rodzina, nie powiem. <laughs> Ta tańczy, ta tutaj gra. Rodzice sobie tutaj jeszcze rozmawiają. Ile oni mają do końca? 20 i 18, a Daisy ma 38. Okej. Pochwal go, pogadaj z nim. Może dać mu buziaczka. Tak sobie patrzę tutaj na te zainteresowania Stokrotki i widzę, że tutaj w tej kulturze ma bardzo dużo. Zastanawiam się, czy ją nie dać do aktorstwa. Co prawda do aktorstwa można iść dopiero po studiach, no ale simorośle nie mają takiej możliwości. Więc zastanawiam się, czy jej nie dać po prostu jakimś kodem tego, żeby mogła właśnie iść do tej kariery. I tutaj ma muzykę i taniec, czy też by jej to pomogło. Myślę, że tak zrobię. I myślę, że to zrobię zaraz nawet. Właśnie robię to, co mówiłam, że przyjmuję Stokrotkę do show biznesu, czyli przyjmij pracę. Okej. No i pokaż, no charyzmę masz, musisz tylko poćwiczyć, ale to nie ma najmniejszego problemu z tym. I jutro na 10. Myślę, że to jest dobra droga dla Stokrotki. Jakby ktoś się zastanawiał, czy z twarzy bardzo się różni Stokrotka od Rose, to tutaj można zobaczyć, że znacznie. I że Stokrotka bardzo dała się w doskonałą simorośl i jest całkiem inna od matki, jak widać. Stokroteczka sobie tu ćwiczy, bo chcemy rozwinąć jej trochę tą sprawność fizyczną, bo widzę, że tutaj jest potrzebny pierwszy poziom, ale zgaduję, że później będzie trzeba jeszcze tego, także póki ma czas, niech sobie poćwiczy. No i mamy pożar i nasze tutaj simorośle przybiegły. O, dobra, sam się ugasił.
I kolejny pożar? Nie! Gaś się. Gasi się? Dobra, ugasił się. Ojeju. Przez ten ciągły deszcz te rośliny chyba nie są w najlepszym stanie, bo wyglądają, jakby były za bardzo, jakby miały za dużo wody. Mam nadzieję, że nic im się nie stanie. No niby tutaj wszystko jest w porządku, ale wyglądają tak dość marnie w porównaniu do niektórych, no ale zobaczymy. Jest kolejny dzień i wysłałam właśnie Jasona, aby popryskiwał trochę te roślinki. No trochę w nadziei, że się przemieni tą Simorośl, chociaż wydaje mi się, że jest trochę mało tego. On niech opryskuje, a Rose niech sobie poszuka pracy. Bo jej nie mam zamiaru dawać tam, oszukiwać i dawać z ręki. Niestety Rose nie znalazła swojej pracy w tej oceanografii, ale to nic. Ona się tutaj domem po prostu zajmie. Co ten twój ojciec robi, co? Jason, wejdź tutaj może przytul córkę przed pracą, powiedz, żeby się nie stresowała.
Kisum.
Będzie dobrze.
Wano.
Oni sobie tutaj rozmawiają, ale chyba zaraz przyjedzie samochód. No właśnie, chodź. Chodź stokrotko. Będziesz się w coś przebierać, czy to jest twój strój do pracy? No dobra. Kiedy będą plony na tych roślinkach, to nie wiem, bo przydałoby nam się już, żeby je trochę posprzedawać, żeby troszkę pieniędzy doszło. Rose idzie tutaj porozmawiać z tym drzewkiem, bo ono się tak dość kiepsko czuje. I udaje ptaka. To było creepy. <laughs> Dobra. Co robisz, Jason? Bierzesz kąpiel. Dobrze, a później sobie zjedz. Właśnie przed chwilą przypomniało mi się, że miałam właśnie stokrotkę dać do rodziny, tak aby ona była córką Jasona i Rose, bo ona nie jest pokazana jako jego córka, tylko jest jako dziecko Rose, a ja chciałam, żeby to tak wyglądało, dlatego przed chwilą to zrobiłam. Ja tu chciałam drzewka kupować, a tutaj są rachunki jeszcze. Rose, zobacz te rachunki, proszę cię. Mamy tylko 132 simoleony. No jest ciężko, ciężko. 2550. No nie wiem, czy te drzewka kiedyś dokupimy. Wyłączałam kiedyś muzykę, ale chyba się coś stało i nie jest wyłączona. I dopiero ją przed chwilą też wyłączyłam. Nie wiem, co tutaj się stało takiego. Dobra, Jason, ty idziesz na drugą, tak? Czyli o pierwszej idziesz do pracy. No nie mam co z tobą tutaj bardzo robić, bo te roślinki już są takie ogarnięte. Stwierdziłam, że jeżeli oboje chcą mieć złoty jubileusz, takie, mają takie pragnienie, no to muszą tutaj ze sobą dobrze żyć i tutaj z miłością i porozmawiać ze sobą czas do czasu i pochwalić i dać buzi, także to zrobimy na razie. Patrzcie, co mamy. Mamy jakieś roślinki.
Ale pogadaj, żeby one się zrobiły takie bardziej pomarańczowe, te pomarańcze. Będzie co sprzedać. No, że jest jedno włożymy do lodówki, ale reszta idzie na sprzedaż, bo niestety słabo z tymi pieniędzmi tutaj. O, dobra. Zbierz wszystkie. Odłożyłam dwie pomarańcze do lodówki, resztę już sprzedajemy. No, to jakieś 70 simoleonów dostaliśmy, ale to i tak coś. Nasza stokrotka wróciła z pracy. No i mamy awans, pięknie. Super stokrotka. Ona ma przerażające te oczy. Nie powiecie, że nie. Tak jak myślałam, właśnie potrzebna jest ta sprawność fizyczna naszej stokrotce, dlatego może nie to na górę, ale może pójdziesz do basenu, co? Macie ten basen? Zjedź sobie. <laughs> Stokrotka tu idzie taka z niechęcią, bo musi posprzątać, oj, musi posprzątać toaletę. No nie dziwię się jej, ona nawet nie używa tych toalet. Na razie nie robiłam jej pokoju, bo po pierwsze nie mamy pieniędzy za bardzo, a po drugie no nie potrzebuję ani łóżka, ani nic takiego. Chcę przebrać się w piżamy, przebiorę ją, jak wyjdzie z tej wody, jak zdobędzie już ten punkt. Również zdobył awans, także jest super na ten moment i od razu go wysłałam tutaj do tych drzewek, żeby opryskiwał. I parę tamtych krzaczków też jest do opryskiwania, także na razie zajmie się tym. No i niestety nic z tego nie będzie. Rachunki opłacone. Nasza stokrotka, proszę bardzo, figura się zrobiła sportowa. Co tam? <laughs> Przebiorę ją w piżamę i będziesz sobie chodzić w piżamie. Też taką białej wybrałam, też widzieliście. Bo stwierdziłam, że no jak wszystko to wszystko, żeby je odróżniać. O, możesz sobie potańczyć. Po mamusi wywijać. Myślę, że to będzie na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. W następnym odcinku postaram się, żeby w końcu Jason był tą simoroślą. Dokupimy tych krzaków, zrobimy cokolwiek, żeby on był już tą simoroślą. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I do następnego. Pa, pa!